Hej, dzisiaj pokażę Wam, jak najtaniej powiększyć miejsce w plecaku. W tym celu posłużymy się stroną, którą teraz widzicie, do której link będziecie mieli w opisie. Znajdziemy tutaj nazwę plecaka, jego koszt per slot, całkowity koszt, całkowitą cenę i jakieś notki dodatkowe. W szczególności będziemy zwracali uwagę na rubrykę koszt per slot, bo to tak naprawdę nas interesuje. Pamiętajcie także, żeby nie sugerować się tymi cenami, które teraz widzicie, bo to może się pozmieniać. Także zjedźmy sobie na sam dół. Tutaj wiadomo, ośmioslotowe bagi są najlepsze, no ale bez przesady. Tyle kasy raczej każdy ma. Dziesiątki tak samo, dwunastki. Zaczniemy chyba od piętnastek, no bo tutaj już cena jest pokazana w goldzie. Widzicie, który plecak kupić bądź wykrafcić, bo tutaj akurat jest price na krafcie, ale na trading poście te plecaki wcale nie są jakieś tam mega, mega droższe. Więc kupujecie sobie piętnastkę i jeśli już piętnastki wam nie starczają, to się przerzucacie na osiemnastki. U góry znajdziecie plecaki, które jeszcze wymagają currency z World versus World, także jak ktoś gra ten tryb, no to może sobie zakupić takie, przy czym one są account bound i tutaj już od razu uczulam, jak kupicie taki plecak, nie będziecie mogli go potem sprzedać na trading poście, więc pod tym kątem polecałbym ogarnąć te silki, bo jak będziecie chcieli przejść z osiemnastek na dwudziestki, te osiemnastki będziecie mogli sobie sprzedać. Kolejny upgrade, dwudziestoslotowe bagi, tutaj na samej górze są fraktalowe, one są mega, mega tanie. Oczywiście też wymagają tej currency z fraktali, ale z tym też nie powinniście mieć problemów, jeśli robicie te fraktale. Ale zwróćcie uwagę także na notki, jest tutaj Uncommon Equipment, Rare Equipment i Exotic Equipment. I w tym chodzi o to, że jak zdobywacie bronię bądź armor w Uncommon Rarity, to w pierwszej kolejności takie itemy wpadną właśnie do tego plecaka. To samo się tyczy rare'ów i egzotików. Te plecaki mają jeszcze jedną cechę, o której nie było wspomniane, a mianowicie chodzi o to, że jeśli je założymy i wrzucimy do tego plecaka jakiś przedmiot, to guzik z kompaktem nie będzie działał. Kolejne są plecaki z W V W, to tak samo jak w poprzednim przypadku. Dalej są plecaki halloweenowe, ale tutaj tak samo one są account bound, więc jeśli chcielibyście przejść z dwudziestek wyżej, no to już takich plecaków wtedy nie sprzedacie. Kolejny jest plecak ze strajków. To jest dobra opcja, chyba nawet najlepsza, bo te plecaki później będziecie mogli sobie przekrafcić na dwudziestki czwórki, ósemki i na końcu na trzydziestki dwójki. Aby skrafcić taki plecak, potrzebujecie specjalny recipe, który zdobędziecie z drugiego tiera achievementa o nazwie Master of the Ancient Forge, który polega na kolekcjonowaniu Restored Boreal Weaponów. A te brońki możecie sobie kupić na trading poście bądź skrafcić samemu. Oprócz tego wymagany jest konkretny crafting na czterysetnym poziomie i materiały ze strajków. Jeśli nie robicie strajków, to możecie sobie kupić albo skrafcić po prostu te dwudziestoslotowe bagi takie normalne, ale jeśli chcecie potem celować w dwudziestki czwórki, dwudziestki ósemki i trzydziestki dwójki, to polecam zainteresować się tymi strajkami, zacząć je robić i już zbierać te materiały. Dalej są dwudziestki czwórki, dwudziestki ósemki i trzydziestki dwójki. Jak widzicie, właśnie te boreal Trunki biją na głowę całą resztę, więc opłaca się naprawdę te strajki robić i się tym zainteresować, gdyż na tą chwilę to są właśnie najtańsze bagi, które można skrafcić, trzydziestodwuslotowe, ale za jakiś czas może to się zmienić, także zawsze sobie sprawdzajcie te ceny. No dobra, powiedzmy, że macie Dwuslotowe plecaki na każdym slocie i nadal jest wam za mało miejsca. Co dalej? W takim setupie powinniście mieć sto sześćdziesiąt pustych slotów, jest możliwość podwojenia tego do trzystu dwudziestu, przy czym będziecie potrzebowali do tego gemy, aby kupić przedmiot o nazwie bag slot expansion. Na dzień dzisiejszy miejsce na bagi można rozszerzyć do dziesięciu slotów, jeden slot kosztuje czterysta gemów, więc dwa tysiące gemów musimy na to mieć. I to by było chyba na tyle w temacie bugów. Jeśli macie jakieś pytania bądź swoje sugestie, piszcie w komentarzach. Miłego dnia i widzimy się na Twitchu. Hej!